Środa, dwudziestego ósmego stycznia, Malwina Komarnicka, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny. A dziś w serwisie powalcz o kasę za zniszczone auto, a także metaforyczna i metafizyczna konferencja ptaków. Samochody często ulegają zniszczeniom z powodu stanu nawierzchni. Nie wszyscy kierowcy wiedzą, że mogą żądać odszkodowań od właścicieli dróg. Choć procedura jest długa i sporo trzeba udowodnić, to przy dużych kosztach naprawy warto powalczyć.
W Legnicy niektóre ulice wyglądają jak przysłowiowy ser szwajcarski. Trzeba wykazać się nie lada sprytem, by część dziur ominąć. Nierzadko zarządcy dróg zamiast naprawiać jezdnie ustawiają znaki mówiące o ograniczeniu prędkości. To dla nich najlepszy sposób, by uniknąć wypłaty odszkodowań za uszkodzenia, jakim ulegają na zniszczonych drogach samochody. Jeśli jednak kierowca dostosował prędkość do obowiązujących przepisów, a jego auto uległo uszkodzeniu, przy odpowiedniej determinacji i cierpliwości może powalczyć o odszkodowanie.
Dobrze mieć zdjęcia tej drogi, kilku świadków. Warto wezwać policję, która no, chyba niezbyt chętnie do takich przypadków chce wyjeżdżać. Im więcej dowodów, tym większe możliwości, żeby uzyskać odszkodowanie.
Przez dziurawe drogi w pojazdach może ulec uszkodzeniu bardzo wiele części.
Sytuacji, kiedy taka dziura na drodze, jak jest dużą wyrwą, może spowodować e, niestabilność auta i wpadnięcie w poślizg, już był generalnie wypadek. Ale najczęściej są to na szczęście uszkodzenia w większości przypadków przy niewielkich prędkościach i bardziej dochodzi do uszkodzeń zawieszenia i części konstrukcyjnych samochodu.
Istotne jest, by właściciele uszkodzonych samochodów, chcący uzyskać odszkodowanie, dopełnili wymaganych formalności.
Nie powinniśmy usuwać uszkodzeń w samochodzie, dopóki nie mamy określonego rzeczoznawcy. Tak? W momencie, kiedy mamy dwie możliwości jakby uzyskania swoich własnej kwoty, albo przez rozliczenie autokasko, co będzie najprostsze, jeżeli mamy przeważnie firmy ubezpieczeniowe mają regres, czyli w własnym zakresie, potem będą już rozliczały szkody między jednym a drugą ubezpieczeniem, ubezpieczalnią. Natomiast w momencie, kiedy będziemy dochodzić z, jakby z O C sprawcy, czyli tutaj z O C zarządcy dróg, to pamiętajmy, że po pierwsze musimy poczekać na rzeczoznawcę tego O C, a po drugie na wszystkie naprawy musimy mieć i oświadczenie mechanika, jak również rachunki, które będą potwierdzeniem tego, co zostało w aucie uszkodzone.
Jak mówią optymiści, nic nie jest niemożliwe, a niektóre sprawy potrzeba po prostu więcej czasu i cierpliwości. Za kierowców, którzy chcą powalczyć z właścicielami dróg o odszkodowania, trzymamy kciuki. A tym, którzy nie chcą zniszczyć aut na legnickich jezdniach, radzimy chodzić pieszo.
W zimowe ferie można także skorzystać z oferty kulturalnej. W Muzeum Miedzi mali Legniczanie, biorąc udział w półkoloniach, podziwiali wystawę domków dla lalek oraz tworzyli własną sztukę.
Mali Legniczanie biorący udział w półkoloniach odwiedzili wystawę Miniaturowy Świat – Domki dla lalek z kolekcji Anety Popiel-Machnickiej.
To jest prześliczne.
Takie manekiny.
Kapelusze.
Manekiny.
To jest piękne.
Najbardziej nam się podobało takie, takie duże domy, takie wyrobione, takie szczegóły, małe perfumy, takie grzebienie.
Tak.
Jeszcze jest
sklep z sukniami ślubnymi.
Mięsny, jest takie, takie, ma, takie malutkie mięso, takie zrobione, takie wykonane, takie małe widelce, łyżki, takie detale jak w prawdziwym świecie, tylko że takie pomniejszone do, mini, do miniaturek.
Wystawa, można powiedzieć, robi was duże wrażenie.
Tak, tak. Ogromne. Strasznie nam się tu podoba. Pięknie jest.
Chciałybyście mieć takie domki dla lalek w domu u siebie?
Tak, tak. Byśmy bawiłyśmy się godzinami.
Ręcznie.
Nie, nie, nie to, tylko tutaj przy tym lisaku.
Mi się najbardziej podoba szkoła właśnie. Są różne detale i małe rzeczy.
Powiedz mi właśnie, domki dla lalek to z jednej strony chyba takie zabawy dla dziewczyn, ale tobie to też się podoba.
Tak.
Mhm. A powiedz mi, co jeszcze tutaj ciekawego widziałeś?
No właśnie szpital też, bo są butelki i tam różne płyny, na przykład biżuterie są w domkach różnych.
Mi najbardziej podobała się plaża.
A co tam widziałaś ciekawego, jakieś szczegóły?
Tam jest bardzo ładny parasol i piasek też jest ładny.
Mhm. A powiedz mi, gdybyś miała takie właśnie domek dla lalek w domu u siebie?
To gdyby tam był piasek, to gdybym wzięła to do domu, to by mama by krzyczała.
Jest około czterdziestu dzieci. W poprzednim tygodniu wyjeżdżaliśmy na wycieczki, między innymi do Galowic Muzeum Powozów. Przepiękne muzeum. Dzieci były niesamowicie zachwycone, zresztą my też. W tym tygodniu czeka nas jeszcze jedna wycieczka do Zamienic, do Osady Danieli. Dzisiaj jesteśmy w muzeum, a za chwilę niespodzianka, o czym dzieci kompletnie nie wiedzą. Zostaliśmy zaproszeni do radia i za parę minut idziemy właśnie tam do studia.
Równie ciekawe, a zarazem kreatywne zajęcia przygotowano w Muzeum dla Dzieci z Półkolonii w Młodzieżowym Centrum Kultury.
Bardzo ważnym, istotnym w kształtowaniu postaw takich estetycznych dzieci i młodzieży jest ich kontakt bezpośredni z kulturą. Dzisiaj założeniem było, żeby na podstawie tego, co młodzi ludzie mogli oglądać, mogli stworzyć własne prace. Zawsze jest tak, że to przeżycie estetyczne, później przeżyte w taki sposób, że tworzy się własne dzieło, no utrwala się bardziej. Dzieci lepiej oswajają się ze sztuką, często się wyciszają, bo mieliśmy ich troszeczkę głośniej, w tej chwili już są troszeczkę bardziej wyciszone. Ma to też pokazywać, że wszystko, co zrobią, jest wartościowe, jest ważne w ich życiu, ale jednocześnie ma pokazywać, jak spędzać wolny czas.
Dzieci, przenosząc się w świat Picassa, na kartki przenosiły swoje najróżniejsze pomysły. A powiedz mi, co ty rysujesz?
Dinozaura.
Mhm, dinozaura? A skąd pomysł na to, żeby narysować dinozaura?
Z lasu.
A powiedz mi, co jeszcze robiłeś tutaj oprócz wizyty na półkolonii, na wizyty w muzeum? Co ci się tutaj podobało, co widziałeś?
E, obrazy i takie laleczki.
I powiedz mi, co tutaj namalowałeś?
Narysowałam zoo i taki myśliwiec i tu małpy, tylko mi się nie, nie miałam jak namalować. I tu taki płot i żyrafę.
A powiedz mi, skąd pomysł, żeby narysować zoo? Widziałeś gdzieś tutaj na obrazach, czy?
Nie, sam wymyśliłem taki.
W planie jeszcze mamy y, zajęcia inne, typu y, taniec towarzyski, ponieważ y, kolega, z którym jestem teraz na zmianie, prowadzi zajęcia u nas w Młodzieżowym Centrum Kultury z Tańca Towarzyskiego, także będziemy dzisiaj mieli próbkę y, możliwości tanecznych i przy okazji dzieci zapoznają się z y, pewnymi podstawowymi takimi krokami najprostszymi y, niektórych tańców.
Kultura to także dobry sposób na spędzenie wolnego, feryjnego czasu.
dwudziestego dziewiątego stycznia w Akademiku Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej imienia Witelona odbędzie się pierwszy w tym roku koncert z cyklu Witelon Jam Session. W koncercie wziąć udział może każdy. Ideą przyświecającą muzykom jest improwizacja, charakterystycznym elementem popisy indywidualne na temat jazzowych standardów. Początek o godzinie osiemnastej. Powiatowy Urząd Pracy w Legnicy wciąż przyjmuje wnioski bezrobotnych o dotacje na podjęcie własnej działalności. Najbliższy termin przyjmowania podań to czwartego lutego. W ubiegłym roku przyznano dwieście cztery takie dotacje. Ci, którzy dostali pomoc z urzędu, zachęcają do skorzystania z oferty.
Maksymalna kwota dotacji, o którą można się ubiegać, to dwadzieścia dwa tysiące sześćset złotych. O środki może starać się każdy, kto jest zarejestrowany jako osoba bezrobotna i nigdy z podobnych dotacji nie korzystał. Formalności nie są trudne.
Najbliższy termin komisji odbędzie się jedenastego lutego. Do czwartego lutego są przyjmowane wnioski. Druki wniosków są dostępne u nas w pokoju szesnaście w siedzibie urzędu, bądź też na stronie internetowej urzędu. Na dzień dzisiejszy jeszcze jest dopiero chyba sześć wniosków, ale z doświadczenia mogę powiedzieć, że w ostatni dzień będzie, bądź ostatni tydzień przyjmowania wniosków będzie bardzo dużo.
Wnioski o dotacje dotyczą różnych branż. Najczęściej jest to handel, branża budowlana, usługi kurierskie czy działalność prawnicza. Taką dotację otrzymał również pan Tomasz Kaptur, który dzięki wsparciu z Urzędu Pracy uruchomił w Legnicy Szkołę Wschodnich Sztuk Walki dla dzieci i dla dorosłych.
Ta dotacja daje mi szansę na rozwinięcie się tej szkoły. Przede wszystkim zaopatrzenie się w podstawowe narzędzia, które są tutaj też widoczne na tej sali. Próba podjęcia takiego wyzwania niejednokrotnie no, może się wiązać z jakimś tam ryzykiem, tak? No, trzeba, trzeba na pewno mieć tą podstawę do tego, czy podołam.
Więc na pewno polecam wszystkim, nie tylko tym, którzy mają osiągnięcia z danej szkoły, ale też którzy próbują sił jako samouk, tak? Którzy podejmują wyzwania, jakąś dziedzinę samodzielnie i chcą pozyskać właśnie takie fundusze na rozwinięcie siebie.
Osoby, które podejmą własną działalność, korzystając z dotacji od Urzędu Pracy, powinny utrzymać się na rynku przez dwanaście miesięcy bez zawieszania usług. W przeciwnym razie dotacja będzie musiała być zwrócona.
Przenosimy się teraz do Legnickiego Teatru, gdzie trwają przygotowania do premiery. O sztuce Konferencja Ptaków już mówiliśmy. Tym razem pokażemy Państwu fragment spektaklu, którego premiera już w sobotę, trzydziestego pierwszego stycznia.
Tekst sztuki napisali wspólnie Peter Brook i Jean-Claude Carrière, jedni z najlepszych twórców dwudziestego wieku. Tekst powstawał przez kilka lat według perskiej baśni z dwunastego wieku. Zespół Brooka przejechał tysiące kilometrów, grając konferencję ptaków w najróżniejszych miejscach na Ziemi i dla różnorodnej publiczności. Tekst sprawdził się w każdej szerokości geograficznej dzięki prastarym, wciąż aktualnym mitom. Dlatego słowacki reżyser Ondrej Spišák postanowił wykorzystać ten tekst i zrealizować go w Legnicy.
Gdzie są gwiazdy, które by mnie przyciągnęły do mej upragnionej?
Wydawało mi się, że ten tekst, który nie jest tak często robiony ani w Polsce, ani na Słowacji, jest fajnym, fajnym pretekstem po to, żeby się na scenie spotkał naprawdę cały zespół i spróbował się zmierzyć z, ten, z tym tekstem, czy, czy i teraz w naszych czasach jest tak samo komunikatywny, czy te mity prastare, które, o których w tym tekście jest, o, które są opowiedziane, opowiedziane w tym tekście, czy mają coś do powiedzenia i ludziom współczesne, współczesnych czasów, którzy tak naprawdę są bardzo indywidualizowani, bardzo od siebie uciekają i są zasypani technologiami.
Ondro Spišák jest jednym z najbardziej drużynowych reżyserów na świecie. I jakby zaproszenie, które złożyłem mu i zaszczyt z tego powodu, że tu pracuję, jakby polega właśnie na tym, że to jest drużynowy teatr, a mało jest reżyserów na świecie, którzy rozumieją, co to znaczy zespół, i mało jest reżyserów na świecie, którzy rozumieją, co to jest teatr drużynowy.
Oprócz świetnej gry aktorskiej na scenie pojawi się dwoje instrumentalistów. Aktorzy będą śpiewać, a muzyka nada spektaklowi metafizyczny charakter. Realizatorzy chcą również wykorzystać całą przestrzeń teatru, tak aby włączyć widzów w to, co dzieje się na scenie. Całą sztukę tworzy międzynarodowy zespół. Scenografią do spektaklu zajął się Węgier Szilárd Boráros, muzyką czeski kompozytor Paweł Helebrant.
Są to ludzie, którzy naprawdę mają doświadczenia z różnych gatunków teatru. Mówię teraz o oczywiście dramatycznym teatrze, ale też z teatru ruchu, teatru muzycznego, bo Paweł jako muzyk bardzo się zajmuje um, swoimi projektami, gdzie się łączy dźwiękowy poziom z, z aktorstwem i z, i, i z tak zwanym teatrem ruchu na przykład. I wydaje mi się, że właśnie, że ten tekst wymaga takiego podejścia, gdzie różne dziedziny teatru mogą się na scenie razem spotkać.
Magiczny i ponadczasowy spektakl będzie można zobaczyć jeszcze szóstego, siódmego i ósmego lutego o godzinie dziewiętnastej na scenie Gadzickiego.
Już w najbliższy piątek w hali przy ulicy Lotniczej rozpocznie się turniej jednej ósmej finału Mistrzostw Polski Juniorów. Rywalami Legniczan w tym turnieju będą K S S P R Końskie, Zew Świebodzin i Olimpia Piekary Śląskie.
Przygotowania do tego turnieju idą pełną parą. Awans do kolejnej rundy uzyskają dwie najlepsze drużyny.
W trakcie tego miesiąca graliśmy cztery sparingi z drużynami drugoligowymi. Udało nam się wygrać dwa razy z Dzierżoniowem i z U K S-em Dziewiątka, ale to jest turniej, gdzie przyjdą znajomi na trybuny, rodziny. No i sam jestem ciekawy, jak moi podopieczni zareagują na to, że grają u siebie. Czy to, że gramy w Legnicy, to będzie nasz atut, czy kolokwialnie mówiąc, niektórym to zwiąże nogi, ręce i nie będą potrafili sprzedać swoich możliwości.
Od ostatniego meczu ligowego minęły dwa miesiące. Wiedzieliśmy, że mamy dwa miesiące, żeby się jak najlepiej przygotować. Na początku było ciężko. Ciężko trenowaliśmy nawet przez ostatni czas dwa razy dziennie i mam nadzieję, że to zaprocentuje i te drużyny, które przyjadą do Legnicy, nie będą miały czego szukać, że wygramy i pojedziemy dalej.
No właśnie, gracie we własnej hali, to dla was atut?
No dla mnie na pewno tak. Wydaje mi się, że kibice, którzy przyjdą, mam nadzieję, że zjawią się w jak największym gronie i że będą naszym ósmym zawodnikiem i pomogą nam w odniesieniu zwycięstw.
Do Legnicy przyjedzie trzecia drużyna województwa lubuskiego ze Świebodzina, mistrz Śląska, Olimpia Piekary Śląskie oraz drugi zespół województwa świętokrzyskiego z Końskich.
W zeszłym roku dotarliśmy do półfinału, trafiliśmy na Kwidzyn, Płock, Brodnicę. Zajęliśmy w tym półfinale trzecie miejsce. Po równorzędnej walce dalej wyszedł Kwidzyn i Płock, gdzie Kwidzyn został mistrzem Polski, a Płock wicemistrzem, więc ta grupa była bardzo silna. Mam nadzieję, że nam w tym roku uda się zajść dalej, i, ale grę, dobrą grę musimy już zacząć tu w Legnicy w ten weekend.
Pierwszy mecz legnickiej drużyny w piątek trzydziestego stycznia o osiemnastej. Zwycięzców poznamy w niedzielę. Ostatnim i najciekawszym spotkaniem turnieju będzie mecz z Piekarami Śląskimi pierwszego lutego o dwunastej.
Na dziś to już wszystkie informacje po serwisie. Zapraszam Państwa jeszcze na program W Otwarte Karty, a tam Paweł Jantura rozmawia z Wacławem Szetelnickim. Po programie W Otwarte Karty zapraszam jeszcze na ciekawostki kulturalne. To już wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.